Postać bociana, często właśnie wykonana postać na kiju, jest ubrana w białe prześcieradło, niekiedy czerwone pończochy założone i razem w korowodzie przebierańców wędruje wśród niedźwiedzia, kozy, turonia, czy też wszystkich biesiadników, którzy przechodzili od domu do domu i zbierali datki, bądź też żywność, z której później wspólnie urządzali w jednym miejscu biesiadę i popijając trunki przy tym.
Piotrek, zapusty w skansenie już 2 marca. Idziemy?
No pewnie, do Podlaskiego Muzeum Kultury Ludowej. Tylko tam są najfajniejsze zapusty w regionie.
Super!
To co, mamy już pewne rekwizyty. Może warto powiedzieć, czym są te zapusty. Zapusty to tak naprawdę wiejski karnawał. Czas hulanki, dobrej zabawy, wesoło, hucznie i z dobrym jadłem. Czas od Bożego Narodzenia, dokładnie Trzech Króli, aż do Środy Popielcowej. Był to wyjątkowy okres organizowania balów, potańcówek, czy też przeróżnych spotkań towarzyskich, czy też kojarzenia par. Warto wspomnieć, że oprócz tych właśnie zabaw, dobrego, tłustego jadła, którym spożywano jak najwięcej, aby przed Wielkim Postem na zapas się najeść, to był czas swatów, czyli był to dobry okres do zapoznania się młodzieży, spotkania, przypatrzenia się pannom albo też skrytykowania kawalerów. Można było wtedy ocenić, jakie są możliwości parowania, kto jest najlepszą partią. Warto także wspomnieć, że panna, która niestety nie wyszła za mąż w czasie karnawału, była oznaką drwin, pośmiewiska czy też żartów, że została starą panną.
Już 2 marca od godziny 11 do godziny 15. Zapraszamy Państwa wszystkich serdecznie. Obowiązkowo tego dnia bądźcie razem z nami. Turysta dostanie na pewno niezapomniane wrażenia. Będzie mógł podziwiać korowód przebierańców, będzie mógł uczestniczyć w potańcówce, a całe te wydarzenie zwieńczy też wspólne ognisko.
Przyjedzie zespół folklorystyczny Trzcianianki, przebojowe babki, kompania męska, hetmanki, koło gospodyń wiejskich Kreatywne Czechowianki czy koło gospodyń wiejskich Kokoszki z przytupem. Nie zabraknie wielu atrakcji, między innymi dla rodzin, czyli warsztaty wykonywania masek karnawałowych, warsztaty wykonywania faworków. Oczywiście wszystkich przybyłych zapraszamy na wspólne biesiadowanie przy ognisku i do degustacji pączków i faworków, które panie będą w tym czasie wypiekać. No bo czas ostatków, czas zapustów zawsze odbywał się im bliżej Wielkiego Postu, tym huczniej, tym więcej zabaw, tym więcej spotkań, tym więcej tłustego jadła, aby zapasy, które były przygotowane, wędlin i kiełbas i przed świętami Bożego Narodzenia, można było przez ten cały okres karnawału spożytkować, zjeść, dobrze się pobawić i zaszaleć. Oczywiście nie zabraknie tych tradycyjnych wypieków i smażenia chrustów, czy też pączków, które już w Europie są znane od XVI wieku, w Polsce już troszkę później. No i a w korowocie przebierańców i maszkar zapustnych takie tradycje jak skakanie kobiet na len i konopie, a mężczyzn na owies. Zapraszamy.
A to wszystko, drodzy Państwo, w tym fantastycznym miejscu w Podlaskim Muzeum Kultury Ludowej w Wasilkowie, gdzie Państwo będziecie mogli w tej aurze zimowej, mamy akurat teraz biało, pięknie, podziwiać nasze zabytkowe chałupy. Stoimy w tej chwili przed chałupą z Dąbrowy Moczydeł z 1926 roku. Chałupa kryta strzechą, bogato zdobiona. I to nie tylko to, drodzy Państwo, zachęcam, żebyście Państwo przychodzili z rodzinami na spacery, w wolne niedziele, w wolnym czasie, aby podziwiać uroki dawnej wsi.
W czasie korowodu przebierańców i maszkar będą dość wyjątkowe postacie, które będą przenosiły nas w nietypowy świat magii, zaświatów i nieznanych osób, a mianowicie między innymi będzie dziad, baba, cygan, diabeł, śmierć, anioł, ale także będą zwierzęta, jak koza, gdzie koza chodzi, tam żytko się rodzi, Tak samo konik miał zapewniać urodzaje, zdrów jak tur. W XIX wieku pojawiały się jeszcze właśnie turoń, jak i żuraw, a także niedźwiedź. Niedźwiedź dość nietypowy, bo on prowadził i obtańcowywał i w tym korowodzie postacie, a niedźwiedź to najczęściej właśnie miał maskę niedźwiedzia albo obwiązywany był od góry do dołu grochowinami, niekiedy słomą obwiązywano całego. A na wozie będzie wieziona stara panna młoda, która niestety nie była na wydaniu, tak.
Naprawdę?
A na zakończenie zapustów wieczór o północy we wtorek zawieszano śledzia bądź inną rybę, która symbolizowała no, przejście do tego już niestety pożegnanie mięsa i trzeba już przejść w czas postu. Niekiedy także był zwyczaj, gdzie mężczyznom zawieszano śledzia na plecach, które, no, że stary kawaler przeżył cały karnawał i no, się nie ustatkował. Więc jeszcze ma jeszcze trochę czasu do końca karnawału, żeby się ożenić. O.
Bardzo się cieszę, że te tradycje nie zanikają, że o nie dbacie, bo to już takie jest unikatowe.
Zgadza się, dlatego w naszym tutaj obowiązku, ale też i przyjemności jest właśnie pokazanie ludziom, przypomnienie też, jak dawniej te zwyczaje były praktykowane na wsiach. Dlatego też jest to takie unikatowe wydarzenie w tym okresie, w tych dzisiejszych współczesnych czasach. Dlatego też z całym sercem zachęcamy wszystkich do uczestnictwa w zapustach w skansenie 2 marca w godzinach od 11 do 15.
Piotra, jest w ogóle jakaś wieś w naszym województwie podlaskim, że jeszcze te zapusty kultywuje?
Jedynie w Radziłowie. Jeszcze we wtorek tam będzie przemarsz korowodu i huczna zabawa. A zapusty tak naprawdę zwyczaje te w latach 50., 60. już przeszły powoli do lamusa.
Nie pozostaje nic innego, jak zaprosić wszystkich.
Tak, żeby zapoznali się właśnie tutaj w Podlaskim Muzeum Kultury Ludowej. Zapraszamy.